Cześć, witajcie. W dniu dzisiejszym zajmiemy się sadzeniem pitai do ziemi. Minęły około trzy dni od zakupu owocu i postanowiłem wreszcie wziąć się za niego, czyli poszatkować na, na plasterki i wrzucić do mini szklarenki. Szklarenka to plastikowy pojemnik, który mi został po drożdżówkach i taki właśnie pojemnik postanowiłem użyć. Troszkę też obawiałem się, że być może okaże się, że ziarenka są niepłodne i nic z tego nie wyjdzie. Jednakże okazało się, że moje obawy są kompletnie bezpodstawne. W dniu dzisiejszym jest niedziela, czyli od czasu jak posadziłem pitaję minęło jakieś pięć dni. No i zajrzymy sobie do pudełeczka. Jak widzicie, jest kondensacja, no bo jednak troszkę wody nalałem. Oczywiście e, pudełko jest posadzone na macie. No i jak widzicie, widać pierwsze efekty. Czego się obawiam, że być może jest tu za wilgotno. Druga rzecz, yy, mianowicie zauważyłem też kilka ziemniórek, no ale zobaczymy, jak to pójdzie, no bo jednak duża wilgotność, ciepło i ziemniórki wyczuwają taką ziemię. Także o, tutaj jakiś właśnie osobnik krąży. No ale póki co, jeżeli chodzi o efekt, to mnie kompletnie zadowala, jak, jak sami widzicie, tutaj te zielone sadzonki pitai to mają po jakiś, nie wiem, pół centymetra, centymetr nawet bym powiedział. Także sami ocencie. A przypominam, że minęło pięć dni. Także zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. O, w razie co potem będę po prostu przesadzał do większych pojemniczków, ale efekt mnie zadowala. No tylko się obawiam, co, co, co będzie z tymi ziemniórkami, no ale to czas pokaże. No i tu następne ciasto z jeżynami, ze śliwkami i z jabłkami.
Pomme, apple.